Dzisiaj pokażę wam top trzy moich najlepszych teksturpaków na BoxPvP, dzięki którym staniecie się o wiele lepsi na BoxPvP, a te teksturpaki znajdziecie u mnie na Discordzie, link będzie podany w przypiętym komentarzu, ale przed samym odcinkiem losujemy dzisiaj pięćset tysięcy, więc jeżeli chciałbyś wygrać, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale, w komentarzu napisz swój nick, a to by było na tyle, powodzenia i miłego oglądania. Tak jak mówiłem, widzowie, na wstępie, dzisiaj pokażę wam najlepsze teksturpaki na BoxPvP, top trzy moich teksturpaków, po prostu najlepsze na BoxPvP właśnie tutaj na rapy kropka p l. No dzięki niemu po prostu no macie gwarantowane wbicie dużo rankingu. Naprawdę oglądajcie do końca, bo naprawdę paki są cudowne. No i wszystkie te paki oczywiście znajdziecie u mnie na Discordzie, no bo warto, warto mi się wydaje, że właśnie podbić po prostu na Discorda i je właśnie pobrać. Osoba, która wygrała poprzednie losowanie miliona, właśnie wyświetla się teraz na ekranie. Gratulacje, siano masz już właśnie tutaj na koncie. A mi się wydaje, że już po prostu nie przedłużam i lecimy od razu już testować pierwszego tekstur packa, który właśnie prezentuje się teraz. Takie właśnie totemy, takie refy, no tak to ogólnie wygląda. Nie macie w niej jakby mieczy i tych serów, tylko to jest taki drugi osobny pak, ale naprawdę warto. Paki dostaniecie bez właśnie progu lajkowego, więc naprawdę wystarczy, że tylko wbijecie na Discorda i będą naprawdę wszystkie paki. Wszystko co potrzebne kupiłem, lecimy na klepę przetestować właśnie te paki i te zobaczycie, jak w ogóle wyglądają te particlesy na tym właśnie tekstur paku. Tak wyglądają po prostu tekstur paki, tak wygląda oczywiście ogień. Wydaje mi się spoko właśnie tutaj ten tekstur pak. Jeden z lepszych, szczerze, jakbym miał tak mówić. O, ten ziomek sobie w ogóle chyba padnie, albo ja sobie padam, bo dostaję sobie plecy, ale ziomek mnie bije bez perku po prostu. Ziomek mnie bije bez perku, żadnych perków mnie nie bije i on mnie w taki sposób nie zabije. Mamy dobrego teseta, więc no też jakiś jest tego plus, bo gdybyśmy mieli te słabego seta, no to byłoby nam ciężej. Dostajemy plecy, czyli to co po prostu lubię najbardziej. Że chyba myślą, że nas zabiją, ale my robimy po prostu takie coś i uciekamy sobie stąd, bo naprawdę dostajemy dwa po jeden, to mija się to totalnie z celem właśnie naszym. Niestety na słońcu też nikogo nie ma, a chciałbym się właśnie na słońcu tutaj z kimś się bawić, ale tutaj właśnie nikogo nie ma. A dobra, jednak, jednak po prostu się znalazłem, ale jeden hit i ucieka sobie. No coś to jest pięknego. Ja mu tam nic nie biłem, bo ma te perki na siłę i na maksa i no nic temu typowi po prostu nie bijemy, dosłownie nic. No mija się to z celem chyba bicie go, więc lecimy po prostu może na jakieś inne C H. Wydaje mi się, pójść na inne H będzie to dobrym pomysłem jednak. Gdzieś tak na C H, może na C H jeden, może się uda kogoś zdropować, bo na strefę B S no sam tam nie wchodzę na pewno. Wcześniej dał wchodzić na strefę B S, bo było jakby łatwiej uciekać, co nie? Ale no teraz, teraz jest tragedia, żeby uciekać i nawet tutaj po prostu chyba nikt, nikt dzisiaj po prostu nie ma zamiaru się sam bić. Właśnie nosiłem też ten miecz dwadzieścia dwa, który był taką podpuchą właśnie, żeby z graczami się bić, bo wtedy od razu, od razu każdy się z nami bił, od razu. Jak mamy ten miecz dwadzieścia pięć, nikt nie podchodzi, no nawet nie wiem. Dostałem też w ogóle donate'a w postaci butów właśnie od widza dwadzieścia pięć na live'ie, który był no na TikToku. Wiem, że trochę dziwne, ale no był po prostu live na TikToku, no i tam właśnie dostałem te buty, tu jest w ogóle sobie ziomek. Nie mam oczywiście pajęczyn, no akurat w takiej sytuacji no nie mam niestety pajęczyn, ale szczerze na tym paku przyjemnie się gra. Fajny jest ogień, fajne są po prostu partyklesy, naprawdę w miarę przyjemnie się gra na tym paku, tylko nie wiem właśnie gdzie mam pajęczynę. No tutaj mam, dobra, to bierzemy dwa staki tych pajęczyn A ziomek sobie w ogóle prawie zginął, prawie sobie w ogóle ziomek zginął. Ale by się, jakby się go udało zabić. A no i pada, pada, pada sobie. Ale ma farta, jest on wszystkie fajerwerki zużył praktycznie, nie? Prawie wszystkie fajerwerki on sobie zużył, ale patrzę, oni się po prostu z nami nie biją. Ziomki się z nami nie chcą bić, mam takie wrażenie. Aż my popełnimy jakiś błąd i wtedy będą się z nami bili. Mi się bynajmniej wydaje, no bo nikt dosłownie tutaj nie chce z nami się klepać. Nie, może faktycznie będą nosił ten miecz dwadzieścia po prostu dwa, nie? Bo ten miecz po prostu dwadzieścia pięć to jest za mocny chyba dla nich i każdy ucieka. Te dwie minuty to się z nikim no nie bijem, nie wiem, jeden w jeden, normalnie w klatach, tylko każdy, każdy sobie ucieka. <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi. W ogóle sobie ziomek mógł zginąć, ale niestety nie ginie sobie. Teraz też zagram na innym paku, który też będzie, wydaje mi się, że mega mocny. Czy on ma właśnie perki odporności? Nie wiem, wydaje mi się, że może mieć w sumie perki odporności. Ziomek. Dobra, pomagam mu go zabić. Czy go udało zabić, to było spoko. No mam, mam taką nadzieję, że właśnie, kurde, ej, dobra, nie, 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 on go nie, o dobra, myślałem, że już go wypuści, nie? Właśnie już go wypuści. Zostajemy sobie też w ogóle plecy, gość tam po prostu plecy robi na... No tego ziomka przydałoby się serio zabić i jest duża szansa, żeby go zabić, szczerze, bardzo nawet duża. Zabiłem, zabiłem, jaki miał miecz? Miecz osiemnaście, kurde, niestety miecz osiemnaście miał. Dobry miecz był do złapania, ale miecz osiemnaście miał niestety tylko. I w sumie to tyle, co miał takich, z takich ciekawszych rzeczy, więc no kurde, miecz to, to niby jesteśmy czterdzieści k na plus, ale tak szczerze to wolałbym chyba jakiś miecz dwadzieścia pięć. Nie no dobra, miał klatę Aquamana, no nieźle. No, ale kill to kill w sumie, więc bardzo spoko się udało zrobić. Tam wracam i tego typu po prostu będę chciał zabić. Dobra szansa, żeby go zabić i na pewno to się uda, tak mi się bynajmniej wydaje. Jest duża szansa, żeby go zabić. Zmieniamy tekstur paka i lecimy na innego, który jest też przemocny. Jest po prostu ten tekstur pack kolejny jest przepiękny, więc musicie go po prostu zobaczyć. Idealne do wbicia topki właśnie na rapy kropka p l. Dobra, zmieniam paka i mi się po prostu jak już zmieni tekstur paka. No i kolejny paczek prezentuje się w taki oto sposób. Niebieskie refy, niebieskie serca, białe właśnie dodatkowe, niebieskie małe totemy i to, co chyba jest najbardziej potrzebne na box P P. Tak się prezentuje drugi paczek i zaraz wam też pokażę, jak tutaj właśnie będzie wyglądać particlesy i te inne. Te może miecz osiemnaście sobie odłożymy. Samo, no to dobra, w sumie tyle. Chciałem odłożyć i lecimy, widzę na klepę, która będzie przemocna. Może uda mi się, kurde, no i niestety prawie, ej, zabiliśmy prawie tamtego ziomka, ale on jest, on jest jakiś, wydaje mi się, że odpalony. Dobra, nie, no on jest odpalony ten ziomek. Założyłem od razu totem. Miecz prawie free dwadzieścia trzy, no niestety. Gdzieś jakieś, nie wiem, miał pink ten ziomek też w ogóle, więc to nieciekawie. Ja bym poszukał takiej osoby, która by była łatwa bardzo do zabicia i wtedy byśmy mogli go jakkolwiek tutaj uchwycić, a tak to wiecie, tak to może być naprawdę ciężko. Dobra, zmieniamy H, bo na tym H dwa to nikogo sobie nie ma, więc za sześć sekund zmieniamy po prostu H i lecimy na ostrą klepę tutaj po prostu z zawodnikami. Mam tu w ogóle jakąś klepę. Fajnie by szczerze było tego typa zabić. On wydaje mi się, że no nie ma jakiś, o dobra, ma chyba jakiś mocy, na pewno chyba mocniejszy perk od nas, bo widzę, jakie nam hity po prostu wali. Nie było go zabić, ale ma, wydaje mi się, że perk odporności, bo nawet mu po prostu tak mało bijemy H P. No na pewno ma jakiś perk tej odporności ten ziomek, ale tak wyglądają w ogóle też particles na tym teksturpaku. Wydaje mi się, że są spoko, takie idealne dobitki. Dobrze nam totem jeszcze nie walną, bo byśmy po prostu jak stracili totem, no to byłoby nieciekawie. Zużył właśnie, patrzę pańszczy, no no co on robi? Dobra, nie ma sensu się z nim bić, bo on się cofa i po prostu stawia pańszczyny, mija się to z celem ta klepa. Lecimy na inne H i spróbować właśnie zabić nowe osoby. Mamy w ogóle top trzysta prawie, mamy trzy karanku, no to jest w sumie chyba dużo. Tu jest jeszcze jakiś ziomek, który sobie ucieknie na sto procent. Ten ziomek będzie chciał uciekać od nas na dwieście procent. No i uciekł sobie, uciekł, no sobie użył usuwacza. Parę minut się pobiliśmy na tym teksturpaku i pokażę wam jeszcze jednego teksturpaka w dzisiejszym odcinku, który jest też przemocny właśnie na te box P P.
Więc lecę zmienić po prostu teksturpaka i widzimy się zaraz, jakiś po prostu ustawię. No i kolejny, ostatni paczek prezentuje się w taki sposób. Jest on dosyć ciekawy, cały jest po prostu zielony, zielone totemy, zielone koksy i fajny jest ten pasek, fajny jest ten pasek hitnie, że jak na przykład patrzycie w dół, no to jest taki jakiś taki inny, więc on zmienia takie kolory, że na przykład tu jest fioletowy, tu jest po prostu zielony, tak zmienia fajnie kolory, więc no ten pasek jest na plus. Fajny ogólnie jest ten pasek, taki też dobry, przyjemny do P V P, ale mieliśmy zmienić H i iść właśnie na H jeden i tam właśnie pozabijesz graczy. Tam mi się wydaje, że możemy naprawdę dużo osób zabić. Lecimy na H jeden, kurde, naprawdę wydaje mi się, teraz uda się zabić jakąś osobę kolejną w dzisiejszym odcinku. Lecimy na słońce oczywiście. Na słońcu może ktoś być, a jak nie, no to lecimy na Neptuna. Na słońcu nikogo nie było, więc on Neptun. Mam nadzieję, że na Neptunie ktoś po prostu będzie. I czy ktoś tutaj jest? No też nikogo nie ma, aż dziwne. Na H jeden nie ma osób. Szczerze w jakim szoku, bo mógłby tutaj ktoś być. Zmieniłem H na H trzy i liczę na to, że ktoś tutaj po prostu będzie. Na słońcu pustki oczywiście, ale może, może spotkamy. O dobra, tu w ogóle jakaś sklepa, tylko nie wiem, czy to nie jest żaden, jakiś trap tutaj po prostu, bo wydaje mi się, że może być to trap jakiś. No to jest na pewno trap, bo widzę, kurde, jak oni właśnie stoją i to jest na pewno jakiś trap. Ale wydaje mi się, że na Neptunie ktoś może być i są właśnie gracze na Neptunie, więc może tutaj po prostu się będą bili z nami. Ja też nie mam siekiery, nie mam siekiery jednak. Ej, aż ciężko po prostu zaprezentować tego teksturpaka. Jest dwunasta godzina, jak ja to nagrywam, a na serwerze nie mogę spotkać żadnych graczy, bo oni uciekają albo no dosłownie nie da, nie da się z nim bić i tak to wygląda. Dosłownie, no weź tu spotkaj gracza, nie? Oni tutaj próbują nas zepchnąć do trapa jakiegoś. Może uda mi się tego fanta po prostu zabić. On, on ma stoppingu też, jest tu przynajmniej jakaś klepa na serwerze. Po prostu ziomek ucieka, no i weź tu spotkaj jakiegoś gracza, serio, ja nie wiem, jak to spotkać graczy, z którymi byłoby można się bić, naprawdę, którzy byliby chętni do bitki, bo mam wrażenie, że tutaj by były sety tysiąc, ludzie by i tak dalej uciekali. No i to było na tyle z dzisiejszego odcinka. Sorry, że te ostatnie takie podsumowanie tego teksturpaka, pokazanie go dał tak słabo, ale nie było dosłownie nikogo na mapie. Nie mogłem, nie mogłem nikogo spotkać. Albo była jedna osoba, która dostała dwa hity i już sobie uciekła, albo no nie było dosłownie nikogo na tej mapie. Niestety, no nie mogliśmy nikogo właśnie spotkać, ale mam nadzieję, że te teksturpaki wydaje mi się spoko wyszły, właśnie ich pokazanie. No i ten część tak trochę słabiej, ale mam nadzieję, że będziecie zbierać właśnie te paczki. To było na tyle do następnego odcinka i pamiętajcie, żeby wbijać właśnie na Discorda, bo tam będą te wszystkie teksturpaki. Do następnego odcinka i siemano, yo.